Pragniesz pokonać swoich przeciwników i zasiąść na żelaznym tronie? W takim razie podejdź, pokażę Ci kilka sztuczek. Gra planszowa dla od 3 do 6 graczy. Coś mi się nie wydaje. Jak dla mnie sama rozgrywka sprawdza się tylko w wypadku 6 graczy, czyli maksymalnej ilości. W szczególnych wypadkach można spróbować zagrać w 3 osoby, a zaraz Wam pokażę dlaczego. Po pierwsze, na mniejszą ilość graczy mamy wykluczenie pewnych rodów oraz nakładkę na tor królewski, aby troszeczkę wyrównać szanse. A teraz zobaczmy, jak to będzie wyglądać na planszy dla każdej opcji. Rozgrywka na 3 osoby ma jeszcze jakieś prawo bytu. Po pierwsze, dolna część mapy jest dla nas praktycznie niedostępna. Pole są zablokowane, nie można na nie wchodzić. Po drugie, każdy z graczy będzie musiał podjąć jakieś działania bitewne, ponieważ muszą się spotkać na środku pola, do którego każdy z graczy ma dostęp, aby myśleć o wygranej. Dodatkowo każdy z graczy zdobędzie jakiś żeton władzy. Na koniec każdy z graczy zajmuje taką pozycję na królewskim dworze, co daje każdemu graczowi chociaż jeden rozkaz z gwiazdką, czyli wzmocniony. Rozgrywka na 4 osoby nie ma zupełnie sensu, ponieważ do gry dochodzi Greyjoy, który bardzo blisko sąsiaduje z samym Lannisterem. Będzie w takim razie dochodziło do wielu potyczek między tymi dwoma rodami, dając swobodną możliwość Starkom na rozwój oraz Baratheonowi do zajmowania niższych partii mapy. Dodatkowo tor wpływów już nie wygląda tak kolorowo, a dalej mamy nakładkę na tor. Jedyną opcją, kiedy ta partia ma sens, to Greyjoy dający presję Starkom, czyli musi się udać na północ, oraz Lannister, który robi presję Baratheonom, więc musi się udać w dolne rejony mapy, aby również zagarniać łatwe, wolne obszary. To jest opcja, w której Greyjoy i Lannister muszą zawiązać sojusz. W rozgrywce przy 5 graczach dochodzą Tyrellowie, którzy dodatkowo mogą robić presję Lannisterom albo wykorzystać łatwe do zdobycia pola. W tym rozrachunku Lannister ma najgorzej, jest napierany z każdej strony. Za to Tyrellowie mogą wykorzystać potencjał wolnych pól lub atakować Lannisterów. Dopiero gdy zasiadamy do rozgrywki w 6 osób, gra zaczyna nabierać sensu. Nie mamy już prostych pól do zdobywania, a każdy sąsiaduje z jakimiś wrogami. Więc cała rozgrywka może wyglądać już znacznie agresywniej oraz bardziej będziemy dążyć do jakichś układów i sojuszy. Władza to potęga. W naszej rozgrywce żetony władzy są na miarę złota.
Musimy więc pamiętać, aby sukcesywnie je pomnażać. Najlepiej zdobądźmy jakieś w miarę bezpieczne pole z koroną, w którym będziemy bez przerwy używać rozkazu korony. Pozwoli nam to sukcesywnie pomnażać nasze żetony władzy, ponieważ żetony władzy używamy do oznakowania swoich terenów, do walki z dzikimi oraz przede wszystkim do licytacji na torze wpływów, co będzie miało kluczowe znaczenie w naszej grze. Pojedyncze jednostki na obszarach z koroną najlepiej wykorzystywać do rozkazów umocnienia władzy. Jeśli mamy w ogóle dwa takie pola po jednej jednostce, nie wpływa to na nasz tor zaopatrzenia, a my co trochę zwiększamy zasób swoich żetonów władzy. Karty kartami, ale w rękawie zawsze warto trzymać jakiegoś asa. Przy początkowych bitwach postarajmy się zatrzymać te karty z najwyższą wartością, która wspiera nasze wojska, ponieważ kart mamy 7, a pozbywając się ich szybko ich nie dobierzemy. Musimy więc przemyśleć sobie naszą strategię na późniejsze rozgrywki. Nie doradzałbym też być zbyt agresywnym z mieczami. Początkowo, jeśli ktoś nas atakuje, a to pole nie jest też jakieś bardzo istotne, można zagrać nawet kartę z wieżą, aby nasze jednostki były bezpieczniejsze. Później możemy się zrewanżować takiemu graczowi mocniejszymi kartami. Będziemy go spychać z planszy wtedy. Obszary morskie. Dlaczego obszary morskie są tak ważne? Po pierwsze, dzięki nim nasze wojska mogą przemieścić się praktycznie po całej planszy. Po drugie, jeśli zostaniemy zaatakowani i przegramy tą bitwę, dzięki statkom możemy spokojnie wycofywać się na dalekie i bezpieczne pola. Po trzecie, nasze statki mogą zapewnić wsparcie naszym jednostkom lądowym. Co za tym idzie, znacznie zwiększą ich siłę. W niektórych przypadkach nasza flota statków może zablokować pewnych przeciwników znajdujących się na wyspach. Zdobywanie ziem. Przy zdobywaniu nowych ziem pamiętajmy, by skupiać się na zamkach, ale nie zapominajmy też o miejscach, które dają większe profity, tak jak dwie beczki, dwie korony, beczka z koroną. Dwie rzeczy, które dają profit, też są ciekawe do uzyskania ich. Dodatkowo starajmy się tak rozmieszczać naszymi jednostkami, aby mogły wspierać nas na jednym polu. Jeśli Lannister odważyłby się zbliżyć, w takiej oto opcji zapewniamy sobie atak z trzech stron, co daje nam praktycznie bezapelacyjne zwycięstwo. Starajmy się zatem rozmieszczać nasze siły w ten sposób, aby zapewniać sobie wsparcie oraz odcinać naszych przeciwników od zamków i ciekawych lokacji. Umiejętny blef to twoja taktyka. Pamiętajmy, że dobry blef może być również umiejętną bronią w naszych rękach. Jeśli rozdajemy szybko nasze rozkazy, możemy blefować, że to będzie atak, w tym wypadku na przykład atak od morza na inne jednostki przeciwnika. Możemy mu nawet otwarcie to powiedzieć, że zamierzamy ukrócić jego panowania na morzu.
Taki gracz może się zmartwić, wystawić rozkazy obrony, a tak naprawdę naszym zamiarem będzie umocnienie naszej pozycji, wiedząc, że przeciwnik będzie chciał również zdobyć jakieś pole. Gdy będzie chciał jednak wejść na to pole, my otrzymamy wsparcie od naszych łodzi i będziemy mogli zaatakować to miejsce. Dodatkowo, jeśli mamy już w grze dużo jednostek, pamiętajmy, by każdej jednostce dać jakieś rozkazy, nawet tym daleko postawionym, może być to nawet rozkaz najazdu. Nasz przeciwnik nie będzie się spodziewał, co my tutaj chcemy wykonać, ponieważ nasze rozkazy będą zakryte, więc starajmy się każdemu oddziałowi przypisać jakiekolwiek rozkazy, mimo że nawet nie miałyby one sensu. Gra pozorów i blefu też obróci się na naszą korzyść. Dodatkowo możemy blefować przy zagrywaniu kart. Udawać, że nie mamy zmartwień, wyrzucamy najmocniejszą kartę. Starajmy się też, by przeciwnik myślał właśnie, gdzie mamy najmocniejsze karty poukładane i wystawmy ją szybko, bez zastanowienia.
Walki, które po prostu musisz wygrać.
Walki, które na pewno musimy wygrać, to jakiś punkt centralny, aby rozdzielić siły wroga. Dodatkowo, jeśli przeciwnik ma już mało jednostek, dobrze jest wygrać taką walkę oraz zagrać miecze, aby pozbyć się jego figurek. Warto jest też wygrać walkę, dzięki której przeciwnik nie może się gdzieś wycofać, ponieważ pamiętajmy też, że musi spełniać limit armii. Takie jednostki też zostaną uśmiercone, a nie musimy zagrywać kart z mieczem. Oraz kluczowe jest, tym bardziej w grze na 6 graczy, zdobycie piątego zamku. Mając 5 zamków i utrzymując je, raczej możemy liczyć na zwycięstwo.
Machiny oblężnicze.
Machiny oblężnicze mają sporo wad i czy ich moc rekompensuje nam je? Po pierwsze, żeby wybudować machinę, musimy wykorzystać 2 punkty. Po drugie, machina nie może ruszać się sama, potrzebuje mieć jakiegoś dodatkowego chłopka. Po trzecie, z machiną oblężniczą możemy atakować tylko miejsca z zamkami i fortecami. Więc to jest dobre zagranie, ale gdy brakuje nam już ostatniego zamku, a jest dobrze chroniony, aby zwiększyć swoją szansę na zwycięstwo. Ewentualnie katapulta może wspierać najazd na inny zamek. Ostatnią wadą, o której trzeba bardzo dobrze pamiętać, to że gdy katapulta jest atakowana, po pierwsze, nie ma żadnej obrony, ale po drugie, jeśli przegramy tą walkę, nasz przeciwnik nawet nie musi zagrywać mieczy, a nasza katapulta będzie zniszczona. Katapulta się nie wycofuje.
Warto wiedzieć, co się dzieje u sąsiada.
Kiedy już jesteśmy za pierwszą połową gry, a jacyś gracze mają 5 albo 4 zamki w swojej kolekcji, należy zwrócić na to głośną uwagę, aby inni gracze skupili się na tych przeciwnikach, ponieważ oni mogą łatwo jednym ruchem teraz wygrać.
Licytacja. Co tak naprawdę jest najważniejsze?
Jakie jest samo prawdopodobieństwo wystąpienia licytacji? Są to 3 karty z 10 na drugim poziomie Westeros.
Sam żelazny tron daje nam opcję o decyzjach remisu oraz tor przedstawia, jaka będzie kolejność zagrywania graczy. Nie jest to aż takie istotne. Dodatkowo sam tron na kartach Westeros ma tylko możliwość decydowania o rekrutacji bądź zaopatrzeniu. Jeśli chodzi natomiast o tor lenników, tylko jeden gracz zdobędzie miecz, który daje tylko jeden punkt ataku. Nie jest to też jakiś wielki profit, więc możemy darować sobie licytację tego toru, chyba że mamy dużo żetonów władzy. Same decyzje, na które ma wpływ posiadacz miecza, to blokowanie kilku rozkazów. Natomiast jeśli chodzi o królewski dwór, tutaj możemy wzmacniać nasze rozkazy, więc najistotniejsze jest, by być jak najwyżej na torze. Nawet nie zdobyć samego kruka, ale móc zagrywać karty z dwoma lub trzema gwiazdkami. Jeśli chodzi o decyzyjność kruka, może on wywoływać kolejne licytacje. Wtedy mamy 5 z 10 kart, które umożliwiają licytację. Podsumowując, królewski dwór jest najważniejszy. Pamiętajmy również, by nie poświęcać wszystkich naszych żetonów władzy, ponieważ bardzo szybko może przyjść następna licytacja i nie będziemy mieć zasobów do licytowania, więc nasza pozycja gwałtownie się zmieni o 180 stopni. Dodatkowo żetony władzy mogą być nam potrzebne w rozgrywce oraz przy walce z dzikimi.
Poznaj dobrze karty swoich rywali.
Przed rozpoczęciem rozgrywki warto zaznajomić się z kartami innych rodów, aby wiedzieć, co może nas czekać w potencjalnej walce. Jeśli chodzi o same wartości siły, każdy ród ma dokładnie tą samą wartość siły, a więc mamy jedną kartę czwórkę, jedną trójkę, dwie dwójki, dwie jedynki oraz jedno zero. Jeśli chodzi o ród Baratheonów, mają oni jedną kartę, która może stać się potencjalną piątką. Jeśli ją zagramy, wtedy dwójka może się stać trójką, a więc ma wyższą moc na swoich kartach. Zagrywając trójkę, po walce będziemy mogli zmienić piechura w rycerza. Jedynka jest też ciekawą kartą, która sprawdza się na morzu. Jeśli chodzi o ród Lannisterów, mają oni sporo mieczy na swoich kartach. Karta z mocą 4 może zapewnić dodatkowe żetony władzy. Jedynka natomiast zamieni potencjalnie naszych piechurów w rycerzy na czas walki, więc dobrze jej używać w grupie, gdzie mamy trzech piechurów na przykład. Anulowanie karty innego gracza też jest ciekawym zagraniem. Starkowie mogą wybrać odwrót danego gracza, gdy zagrają kartę z mocą 3, ale ciekawszą kartą jest karta z mocą 2. Jeśli przegramy daną bitwę, będziemy mogli wrócić wszystkie nasze karty na ręce. W takim wypadku będziemy mogli zagrywać ciągle mocne karty.
Jeśli chodzi o Martellów, mają oni dużo symboli, mieczy oraz fortyfikacji, co umożliwia ciekawą walkę. Dodatkowo karty z mocą 1 mogą zmusić przeciwnika do odwrotów. U Greyjoyów na specjalną uwagę zasługuje karta z mocą 0. Zagrywając ją będziemy mogli zobaczyć, co nasz przeciwnik zagrał i wtedy dostosować się do danej sytuacji. Dodatkowo trójka pomaga nam wzmocnić się mocno na morzu. Jeśli chodzi o Tyrellów, ich czwórka może po prostu zmiażdżyć bitwę, a dzięki reszcie funkcyjnych kart dyktują warunki na planszy. Zima nadchodzi. Początkowo Stark powinien skupić się na swoich rozległych ziemiach, tym bardziej, że ma na nich sporo lokacji z koronami, co ułatwi mu zdobywanie większej ilości żetonów władzy, jeśli rozlokuje tam swoje wojska. Stark również z każdej strony ma do czynienia z morzem, a więc musi umocnić swoją flotę morską. Po pierwsze przed Greyjoyami, aby móc się im przeciwstawiać oraz zajmować dalsze tereny, oraz Stark powinien umocnić swoją pozycję na wąskim morzu przed Baratheonem. Będzie miał wtedy monopol na pół planszy. Naszymi początkowymi naturalnymi wrogami są Greyjoyowie oraz Baratheonowie. Jeśli Greyjoy natomiast skupi się na Lannisterze, musimy obawiać się Baratheona. Stark początkowo powinien zapanować nad swoimi ziemiami, zanim pójdzie na atak centralny. Niech rody, które są bardziej przy centrum, pierw troszeczkę wybiją się wojną. Wtedy Stark będzie mógł w późniejszych turach zawładnąć troszeczkę środka kontynentu. Dla Starka flota będzie kluczowa w momencie, kiedy będzie przechodził już do centralnego punktu mapy.
Nasza jest furia!
Baratheonem na pewno nie możemy stracić swojej floty morskiej, ponieważ będziemy bardzo mocno ograniczeni i odcięci od reszty mapy. Jeśli chodzi o ruchy morskie, Baratheon ma trzy opcje. Może albo zbliżyć się do Martellów, co może okazać się ryzykowną strategią, ponieważ Martellowie bardzo łatwo odpierają ataki. Może spróbować zaatakować Starka na wąskim morzu, co da mu dodatkową opcję wpełznięcia na środek planszy, albo może zająć Czarną Zatokę, co zwiększy jego mobilność na środek planszy. Baratheon powinien wykorzystać okazję, aby zajmować centralną część mapy, ponieważ trzy rody, Tyrellowie, Lannisterowie i Greyjoyowie, będą konkurować ze sobą, więc Baratheon z tej pozycji powinien mieć adekwatny spokój. Jedyne jego poważne zagrożenie może stanowić Stark. Baratheon może bardzo szybko zająć 7 zamków, ponieważ jest bardzo blisko centrum mapy, oddalony od innych graczy, więc trzeba uważać na Baratheona. Baratheon na zwycięstwo powinien wykorzystać sytuację, kiedy inne rody obok siebie będą walczyć i wyniszczać się. Droga do wygrania Baratheona to dominacja morza, stabilizacja centrum, kluczowy sojusz w pierwszych trzech rundach, utrzymanie toru wpływu Finalnie nieoczekiwany sprint po 7 zamków.
My nie siejemy.
Greyjoy to najbardziej agresywny ród w całej grze, nie tylko zważając na to, że jest bardzo blisko Lannistera, ale też przez jego karty rodu. Początkowe ruchy Greyjoyów powinny być albo przejęcie morza od Lannisterów, ewentualna próba zajęcia pozycji Starków. Jednak odbieranie morza Starkom będzie trwało dłużej niż w przypadku Lannisterów. Greyjoy tak naprawdę może wyniszczyć Lannistera, jeśli podbije jego flotę morską. Greyjoy powinien wywoływać presję, nie bronić się, więc albo powinien wyniszczać Lannistera, albo skupić się na tym, by osłabiać Starka. Dzięki temu może zagarnąć północ dla siebie. Najgorszym dla Greyjoyów może być sojusz Starków z Lannisterami, wtedy mogą go wyniszczyć. Greyjoy głównie musi stawiać na siły morskie, ponieważ jest na wyspie i znajduje się bardzo blisko centrum mapy, co da mu duże wsparcie od morza.
Słuchajcie mojego ryku.
Dla Lannistera kluczowym na początku będzie zawarcie sojuszy. Jeśli nie uda mu się dogadać z Greyjoyami, będzie musiał bardzo mocno postawić na obronę oraz na siły morskie. Lannister bez sojusznika zginie szybko. Lannister nie powinien walczyć w każdej bitwie, powinien wybierać te, które dają mu kluczowe pozycje oraz wyniszczają przeciwników. Jeśli Lannister przetrwa wstępną agresję, później może myśleć o rozwijaniu swoich pozycji.
Niezachwiani, nieugięci, niezłomni.
Martell jest w miarę bezpiecznej pozycji na skraju planszy. Początkowo doradzałbym mu zbierać pobliskie pola, nie wszczynając walki. Martell musi się skupić przede wszystkim na kontrataku. Jeśli na dodatek dogada się z którymś z pobliższych rodów, wtedy Martell przeczekuje swoją okazję na zwycięstwo i w drugiej połowie gry zaczyna szarżować na środek mapy. Najlepszymi wczesnymi zagraniami dla Martellów jest rozprzestrzenienie się na dole mapy oraz budowanie floty morskiej. Martell głównie powinien się skupić na utrzymywaniu swoich pozycji. Końcowo Martell powinien wykorzystywać okazję, gdy rody są osłabione podczas bitew, które toczyły między sobą.
Zbieramy siły.
Tyrellowie może nie mają tak bezpiecznej pozycji jak Martellowie, ale jeśli Greyjoyowie zaatakują Lannisterów, wtedy Tyrellowie mogliby nawet wykorzystać okazję, dobijając przy tym leżącego. Jeśli zaś dogadają się z Martellami, co będzie im na rękę, broniąc się przed Baratheonem, mogą zajmować spokojnie centrum mapy. Karty rodów Tyrellów strasznie osłabiają przeciwników, więc będą wykorzystywać okazję, by siedzieć w centrum mapy.
Jeśli moje wskazówki do podbicia żelaznego tronu okazały się pomocne, koniecznie zostaw łapkę w górę. Napisz również w komentarzu jakieś swoje ciekawe zagrania oraz zasubskrybuj kanał, by pokazać mi, że mnie wspierasz i kliknij w dzwoneczek, by być na bieżąco z treściami.